Jarosław Krupka, honorowy dawca krwi. Osoba, która zachęca każdego, aby aktywnie uczestniczyć w pomaganiu innym. Mieszkaniec Lubartowa organizuje akcję poboru krwi w różnych miejscowościach powiatu lubartowskiego. W maju 2021 roku czynnie uczestniczył co tydzień w organizowanych takich akcjach w naszym powiecie i zachęca inne osoby, by oddawać krew, bo to właśnie ona ratuje nasze życie. Niezbędna jest w wielu stanach zagrożenia życia, jak również w leczeniu niedokrwistości towarzyszącej wielu chorobom, w tym nowotworowym. Oddawanie krwi nie wiąże się z żadnym ryzykiem, jest bezpieczne i nie stanowi zagrożenia dla Twojego zdrowia czy życia.
Bartosz Giza, witam Państwa w kolejnym odcinku Rozmowy Tygodnia. Moim dzisiejszym gościem jest Pan Jarosław Krupka. Dzień dobry.
Witam.
Panie Jarosławie, jest Pan honorowym krwiodawcą, prawda? Jak i kiedy zaczęło się to Pańskie pomaganie?
Pierwszy raz oddałem krew, będąc w wojsku. Tylko po to, żeby przyjechać na dłuższą przepustkę. Z racji tego, że się oddawało krew, dostawałem dodatkowe 2 dni wolnego, które mogłem poświęcić na przyjazd do Lubartowa z Warszawy.
A gdybym tak zapytał, to dałoby się zliczyć już, ile litrów krwi Pan oddał?
Tak, na tą chwilę mamy oddanych ponad 30 litrów krwi i jej składników, czyli płytek lub osocza.
A jakby ktoś chciał zacząć swoją przygodę z krwiodawstwem, dopiero pierwszy raz chciałby oddać krew, to czy są jakieś rzeczy, które powinien zrobić przed albo jakoś się przygotować?
Każda osoba chętna powinna być przede wszystkim zdrowa, nie brać leków i móc pomóc innym, a zwłaszcza nawodnić się przed oddaniem krwi. Żeby oddać krew, na początku trzeba spełnić taki warunek jak przy oddaniu próbki krwi mieć odpowiedni poziom hemoglobiny, która dopuszcza nas albo nas dyskwalifikuje z oddania krwi. Honorowym dawcą krwi już zostajesz po pierwszym razem. Zasłużonym honorowym krwiodawcą zostajesz po oddaniu kobieta 5 litrów, a mężczyzna 6 litrów krwi.
Wiemy o tym, że wiąże się to z jakimiś przywilejami. Chciałbym dopytać dokładnie, jakie to są przywileje.
Po oddaniu 5 litrów krwi przez kobietę lub 6 przez mężczyznę otrzymuje się legitymację PCK, zasłużony honorowy dawca krwi i odznaczenie trzeciego stopnia. Mówi ono, że możesz mieć pierwszeństwo w dostaniu się do lekarza specjalisty w terminie szybszym. No i takie dodatkowe przywileje. Na przykład w Lublinie honorowy krwiodawca zasłużony pierwszego stopnia może z legitymacją krwi, z oddawania krwi jeździć po Lublinie MPK za darmo.
A takim ogólnym już pytaniem chciałbym się zapytać, jak Pana zdaniem, dlaczego warto jest oddawać krew?
W mojej rodzinie był przypadek, że brat miał operację serca. Ja oddając krew wiedziałem, że ja w jakiś sposób mu pomogłem. Może nie ja osobiście, ale to, że oddaję krew, że ludzie oddają krew, pomogło mu uratować życie.
Jeszcze oprócz samego krwiodawstwa udziela się Pan również w innych akcjach bezinteresownych. Czy mógłby Pan o nich coś trochę powiedzieć?
No, jestem członkiem klubu rowerowego MKT Relax. Jeździmy sobie rowerami po terenie powiatu lubartowskiego i nie tylko. No, organizuję akcję poboru krwi na terenie powiatu lubartowskiego. Najbliższa jest akurat w najbliższą niedzielę w Kamionce, nie, w Kaznowie, przepraszam, a kolejna akurat będzie 5 czerwca w Kamionce.
No bo właśnie w maju, co weekend odbywają się tak naprawdę akcje poboru krwi i chciałem się zapytać, w ilu z nich to Pan bierze się jako organizator, bądź może jakoś udziela pomocy?
Akurat w maju sam jestem organizatorem, no w sumie jako klub HDK PCK Lewart w Lubartowie jestem organizatorem drugiej akcji w tym miesiącu, a trzecia będzie właśnie w niedzielę w maju na terenie powiatu.
Jak tak naprawdę zachęcić osoby do tego, aby nie bały się oddawać krwi?
Oddanie krwi najbardziej bolesnym momentem dla mnie to jest wkłucie igły w żyłę. Później idzie. Ja nie robię tego dlatego, żeby oddać samą krew. Robię to, bo jedno oddanie może uratować aż 3 życia. I no, w ten sposób może pochodzę z biednej rodziny. Staram się w jakiś inny sposób kogoś spełniać się. Może nie mam pieniędzy, żeby komuś pomóc finansowo. To staram się spełniać właśnie przez taki wolontariat.
Z taką bezinteresowną pomoc. Dziękuję panu bardzo za rozmowę i zapraszam wszystkich Państwa również do bezinteresownej pomocy. Dziękuję za oglądanie nas i zapraszam na kolejne odcinki Rozmowy Tygodnia w przyszłości.